Cześć kochani, mamy niedzielę i zobaczmy, jaka runa dnia będzie nam towarzyszyła w dniu dzisiejszym. O, pięknie. Mamy runę Odale. Um, gdzie nam będzie lepiej jak w domu? Wyobraźcie sobie takie miejsce, do którego możecie się zaszyć, do którego możecie wejść i wiecie, że jest wasze. I nieważne, czy jest to miejsce fizyczne, czy jest to przestrzeń waszego serca, czy jest to jakieś inne miejsce wasze ukochane. Um, poczujcie to, że, że jesteście otoczeni waszymi bliskimi, że nie jesteście tutaj sami. Runa Odala dzisiaj będzie was namawiać do spędzenia czasu z rodziną. Będzie was namawiać do a, docenienia tego czasu i do bycia w energii rodziny, w energii domu, w energii rodu. E, być może będzie wam przypominała o tych, których nie ma, albo e, może czas usiąść i na przykład poprzeglądać sobie stare albumy ze zdjęciami. Ja bardzo lubię jeszcze zdjęcia. E, teraz wszystko mamy na telefonach, giną telefony, giną nam zdjęcia. Mm. A kiedyś tak fajnie, jak się e, wywoływało klisze zdjęcia i, i te zdjęcia były. Mm, wiem, że teraz też można wywołać i też tak robię i chyba ostatnio też muszę właśnie znowu wysłać sobie i, i wywołać zdjęcia, bo jednak, um, jednak poczuć je namacalnie to jest troszeczkę inaczej. Um, skupcie się dzisiaj na sobie, skupcie się dzisiaj na waszych bliskich, na waszej rodzinie. Um, dobry moment, żeby zająć się mieszkaniem, jakąś nieruchomością. Dobry moment, żeby, um, żeby właściwie pomyśleć. Pomyśleć o tym, co oznacza dla was słowo dom. Co tak naprawdę to dla was znaczy. I czy to, co myślicie, wypływa naprawdę z was? Czy to są tylko jakieś programy, które zostały wam wtłoczone? A jeśli są to negatywne odczucia, to też się im przyjrzeć, nie uciekać. Bo może pochodzicie z domów, które były toksyczne, może pochodzicie z domów, które były trudne.
A tutaj chodzi o wasz dom. Dajcie sobie możliwość na to, że wasz dom może być piękny, dobry i ciepły. Może być takim, który zaprasza was do siebie. Możecie się rozsiąść na swojej kanapie, dorzucić drew do ogniska, a usiąść sobie z kawką czy herbatką, otulić nogi kocem i poczuć, że jesteście we właściwym miejscu. A podobno właśnie tak jest. Zawsze jesteśmy w najwłaściwszym miejscu i najwłaściwszym czasie dla nas samych. Także z tą myślą Was zostawiam na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa.